Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku podcastu Państwowego Instytutu Badawczego NASK. Rozmawiamy jak zwykle o internecie i dzisiaj akurat o hasłach. Z hasłami wszyscy mamy do czynienia na co dzień. Zabezpieczamy w ten sposób dostęp do naszych telefonów, komputerów, poczty, banku i robimy to po to, żeby ktoś nieuprawniony nie uzyskał dostępu do tych naszych usług i żeby nasze informacje czy finanse były bezpieczne. Ale jak wiemy, nie wszystkie hasła są bezpieczne, dlatego zaprosiliśmy eksperta. Jest z nami Piotr Belniak z CERT Polska.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chcielibyśmy właśnie od Ciebie uzyskać informacje na temat tego, które hasła są bezpieczne, a które nie tak bardzo.
Mhm. Przede wszystkim bezpieczne są te hasła, które są długie. Obecne zalecenia wskazują na to, żeby hasło miało minimum 15 znaków. Tutaj jest to rekomendacja FBI. Ale im dłuższe, tym lepsze. Takie hasło jest też później trudniejsze do złamania. Dlatego starajmy się, żeby nasze hasło było jak najdłuższe. Nawet.
Ale właściwie dlaczego? Czy mógłbyś nam wytłumaczyć, dlaczego hasło powinno być takie długie?
Jasne, oczywiście. Przy obecnym tempie rozwoju technologii złamanie hasła siedmioznakowego lub ośmioznakowego przy jednej karcie graficznej może trwać nawet poniżej minuty. Im dłuższe nasze hasło, tym złamanie takiego hasła może trwać nawet i tygodnie czy lata. Dlatego tak ważne jest, żeby nasze hasło było długie. Wiadomo, że im bardziej skomplikowane, tym lepsze. Niekoniecznie musi zawierać specjalne znaki, cyfry. Tutaj takim przykładem może być hasło Internetowe rozmowy NASK 2020 to najlepszy podcast.
Aha. No tak. Ile to znaków?
Oj, dużo, tutaj już pewnie 30 albo i 40.
Czyli bardzo trudne do złamania. Ale jak...
Tak, ale jak łatwe do zapamiętania.
No tak, to prawda. A jak łamie się hasła?
Tutaj zazwyczaj są używane karty graficzne. Tworzymy z pewnego zbioru znaków kolejne hasła, to znaczy wybieramy na przykład A, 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 A i potem...
Czyli to są losowe kombinacje znaków.
Tak, losowe kombinacje znaków i generujemy coraz dłuższe lub też, co jest też popularne i używane, z pewnych fraz, słów, które są specyficzne dla danego języka. Tutaj przykładowo dla nas, dla Polski byłyby to na przykład hasło, hasło 1, hasło 2, hasło 3, czy też ciągi cyfr. Nadal popularne są hasła wśród użytkowników na świecie, jak i w Polsce, takie jak raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, password, hasło. Dlatego tak ważne jest, żeby Nasze hasło też nie było tak typowe oraz nie zawierało jakichś słów, które są dla nas specjalne.
Aha. A dla nas specjalne, dla osoby indywidualnej na przykład mogą być jakieś specjalne słowa?
No tak, jak najbardziej. Tutaj już myślę, bardziej możemy się skupić na odgadywaniu haseł, aniżeli na ich łamaniu. To znaczy użycie na przykład swojego imienia w haśle, imienia psa, córki, syna, daty urodzenia jest łatwe do odgadnięcia i zakładam, że pewnie wielu nadal ma hasło, gdzie składa się z imienia i cyfry. Mogę nawet podać przykład, gdzie w klasie licealnej kolega zostawił swoje konto i powiedział nam, że możemy spróbować zgadnąć hasło. Pierwsza propozycja padła na jego ulubiony zespół. Tutaj okazało się to błędne. Następnie do tej nazwy zespołu dodaliśmy cyfrę 1. No i jak się okazało, hasło przeszło <laughs> i już mieliśmy dostęp do jego konta. I nadal jest wspominany. <laughs>
No tak, to nie było bardzo pomysłowe hasło. Ale czy w sytuacjach innych niż żarty w liceum zwykły użytkownik jest tak naprawdę narażony na próbę złamania hasła?
Jak najbardziej. Hasło przede wszystkim ma chronić dostęp do naszych danych, do środków finansowych i przestępcy nieraz będą spróbować dostać się do naszych kont. Dlatego tak ważne jest, żeby używać też haseł, które nie są zbliżone do siebie. Nie jest łatwo odgadnąć schematu tworzenia nowych haseł dla kolejnych kont czy też serwisów.
No dobrze, to brzmi tak bardzo mądrze. A jakbyś mógł podać jakiś przykład, jak może wyglądać taki schemat tworzenia haseł do kolejnych kont?
Jasne. Na przykład jest pewne konto społecznościowe, nazwa tego portalu, hasło 1. Inny portal, na przykład portal służący do zakupów online, hasło też 1. I w ten sposób przestępca może się łatwo domyślić, że na przykład pewnie na tym koncie bankowym będzie miał nazwę konta bankowego, hasło 1. I w ten sposób będzie miał łatwy dostęp do naszych środków.
No rozumiem. A właściwie dlaczego ktoś miałby próbować pozyskać hasło, no właśnie do sklepu internetowego, którego używam, albo do platformy VOD?
Kiedy przestępca wejdzie w posiadanie jednego z naszych haseł, może spróbować wykorzystać je w innych naszych portalach. I tutaj właśnie ważne jest to, żeby generować różne hasła dla różnych portali. Szczególnie ważne jest, żeby posiadać silne hasła w usługach, które są dla nas krytyczne. Mowa to o serwisach bankowych, czy też serwisach płatności online lub też przy kontach czy portalach, gdzie przetrzymujemy istotne dla nas dane.
Dobrze, wspomniałeś o schemacie tworzenia haseł różnych dla różnych usług, ale te schematy, one są nam potrzebne, inaczej nie zapamiętamy tych wszystkich haseł. To znaczy oczywiście moglibyśmy próbować, ale to mało kto da radę, jeżeli tych usług jest kilkadziesiąt i w każdej usłudze bardzo długie hasło i skomplikowane.
Tutaj z pomocą może nam przyjść menadżer haseł. Polega to na tym, że tworzymy jedno silne, długie hasło, które zabezpiecza nasz menadżer, a w nim przetrzymujemy nasze pozostałe hasła. Zazwyczaj istnieje tam możliwość wygenerowania losowego ciągu znaków i to jest wtedy nasze silne hasło. Na przykład generujemy hasło, które składa się z 25 losowych znaków. W ogóle nie musimy go pamiętać, natomiast nasz menadżer haseł się zajmuje tym, żeby go spamiętać i pomóc nam zlokalizować, do jakiego portalu czy serwisu on służy.
I menedżer to jest program, który się instaluje na komputerze, czy na telefonie, czy jest na tym urządzeniu, czy jest dostępny w chmurze.
Są różne rodzaje menadżerów haseł. Istotne jest to, żeby zastanowić się, gdzie używamy nasze hasła i gdzie będą one nam potrzebne. Na przykład jeżeli używamy haseł na naszym urządzeniu mobilnym oraz na komputerze, warto tutaj wybrać menadżer haseł, <clears throat> którego hasła są współdzielone między tymi urządzeniami. I często jest tak, że na przykład aktualizujemy nasze hasło na komputerze i już w menadżerze haseł na telefonie zostało ono zaktualizowane. Kolejną ważną cechą, którą należy rozpatrzyć przy wyborze menadżerów haseł, jest to, żeby był on dość popularny i znany. Chodzi tutaj o to, żeby zapewnić to, żeby miał aktualne poprawki bezpieczeństwa, żeby był aktualizowany.
Powiedziałeś, że on generuje losowe hasła do różnych usług, ale to główne hasło, którym sam menedżer jest zabezpieczony, to my wymyślamy i wymyślamy je tak, żebyśmy my je mogli zapamiętać.
Dokładnie tak.
Czyli podałeś ten przykład z podcastem, to znaczy hasłem podcast NASK. Podaj instrukcję, jak się tworzy takie hasło.
Jasne. Tak jak wspomniałem na samym początku, najważniejsze obecnie jest to, żeby nasze hasło było długie. Nie chodzi tutaj o to, że hasło ma być super skomplikowane.
Hasło ma służyć nam, więc im prostsze, tym bardziej je spamiętamy. Pamiętajmy przede wszystkim, że nasze hasło ma być unikalne. To znaczy, że to jedno hasło do naszego menadżera nie może być używane nigdzie indziej. Najlepiej jakby się składało z kilku fraz. Na przykład dzisiaj za oknem widzę kołyszące się drzewa. I już proszę, jakie długie hasło. Możemy na przykład jeszcze każde słowo oddzielić spacją i w ten sposób mamy silne, długie hasło, które łatwo zapamiętać i składa się z pewnością z minimum 15 znaków. Wiadomo, że im bardziej skomplikowane, tym trudniej je będzie złamać. Ale jednak zachowajmy przede wszystkim tutaj, zadbajmy o to, żeby nasze hasło było może nie tyle jak najdłuższe, ale żeby składało się z minimum tych 15-16 znaków.
I jeszcze mam pytanie dotyczące usług szczególnie istotnych dla nas, tych, które wymagają takiego poważniejszego zabezpieczenia. Czy one też mogą być w menedżerze?
Hasła do naszych wrażliwych kont powinny być unikalne. Najlepiej by było, jakbyśmy je wygenerowali w naszym menadżerze. Byłyby to losowe, długie ciągi. I w ten sposób, jeżeli jedno z serwisów nastąpiłby wyciek bazy takich haseł, przestępca nie mógłby użyć go w innym portalu.
To znaczy, jeśli dobrze rozumiem, mówisz o sytuacji, kiedy ja użyję dwa razy tego samego hasła, czyli ono już nie jest unikalne, tylko zastosuję je na przykład w sklepie internetowym i na portalu społecznościowym i ten sklep internetowy padnie ofiarą tej kradzieży danych, tak?
Dokładnie tak. Jednak to, co dodatkowo może nas ustrzec, nawet jeżeli używamy tego samego hasła, jest tak zwane uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Są różne metody. Jedną z nich może być aplikacja specjalnie przeznaczona. Jest na niej na przykład co minutę czy co pół minuty generowany losowy ciąg znaków, który dodatkowo podajemy. Przestępca, jeżeli nie posiada naszego telefonu z aplikacją, nie jest w stanie odgadnąć, jakie będzie w danym momencie to losowe hasło. W ten sposób chronimy siebie i nasze konta przed tym, że jeżeli nawet nasze hasło wycieknie, to przestępca i tak się nie dostanie do naszego portalu.
I czy to można wszędzie zastosować do każdego logowania?
Można to zastosować do kont i portali, które umożliwiły to dwuskładnikowe uwierzytelnienie. Dlatego jeżeli istnieje taka możliwość, starajmy się go używać. To nie jest takie trudne. Tak jak wspomniałem, wystarczy na przykład zainstalować specjalną aplikację na telefon. Często jest tak, że banki, firmy kurierskie mają nawet dedykowane aplikacje do tego, żeby potwierdzić nasze logowanie drugim kanałem. Istnieją również klucze sprzętowe, które pozwalają nam się dodatkowo uwierzytelnić. SMS-y, od których powoli się odchodzi ze względu na to, że zdarzały się sytuacje, że były duplikowane karty SIM i przestępca wchodził w posiadanie naszego właśnie tego drugiego składnika.
Okej. A jeszcze chciałam zapytać o taką sytuację, że chciałabym sprawdzić moją pocztę, ale nie mam dostępu do mojego urządzenia z moim menedżerem haseł, a no, jest dostępny jakiś komputer w miejscu publicznym, w bibliotece, ktoś może mi pożyczyć. Co w takiej sytuacji? Czy to jest absolutnie niebezpieczne i nigdy nie powinnam tego robić? Czy no, jeżeli mam dobre, silne hasło, to mogę się zalogować do tej poczty gdzieś indziej?
W momencie, w którym logujemy się nie na swoim sprzęcie, powinniśmy się dwa razy zastanowić, czy na pewno teraz potrzebujemy zalogować się do danego serwisu portalu. Jest to niebezpieczne i nie wiemy, czy przypadkiem na tym komputerze nie znajduje się szkodliwe oprogramowanie, które może przyjąć nasze hasło. Dlatego starajmy się logować do kont i serwisów wyłącznie na swoich dedykowanych do tego urządzeniach.
A czy możemy komuś, na pewno powiesz, że nie możemy, ale w jakichś może wyjątkowych okolicznościach udostępnić komuś nasz dostęp do profilu społecznościowego, poczty albo innej ważnej usługi? No, nie obcej osobie, tylko komuś z rodziny albo bliskich przyjaciół.
Tutaj również bym zalecił nie dzielenie się takimi hasłami. Nawet nie chodzi o to, że nie mamy zaufania do tej osoby. Chodzi jednak o to, że nie wiemy, na jakim sprzęcie również będzie używała tego hasła oraz czy przypadkiem gdzieś nie poda go indziej. Pamiętajmy o tym, że nasze hasło jest tak silne, dopóki my je tylko znamy. Dlatego udostępnienie go nawet naszym zaufanym bliskim może spowodować to, że gdzieś zostanie ono upublicznione. To, że my już się nauczyliśmy, jakie hasła generować, że najlepiej jakby było losowe, trzymać je w menadżerze, że nasze hasło do menadżera powinno być długie, żeby nikomu tego nie udostępniać, stosować dwuskładnikowe uwierzytelnianie, to jedno. Ale czy ta nasza osoba zaufana to wie? Tego już nie wiemy. Dlatego starajmy się pilnować naszych haseł.
Rozumiem. I jeszcze jedno pytanie takie praktyczne, bo mówiło się do niedawna, że hasła trzeba zmieniać okresowo, raz na 3 miesiące na przykład, a teraz specjaliści nie kładą na to aż takiego nacisku. Dlaczego wcześniej ta okresowa zmiana haseł była tak mocno akcentowana i dlaczego teraz nie jest?
Chodzi tutaj o to, że Użytkownik często nie jest w stanie wymyśleć nowego, unikalnego hasła, które nie jest powiązane z naszym poprzednim. Nieraz słyszeliśmy o sytuacji, w której w pracy generowaliśmy hasło na przykład moja firma lipiec. Ciekawe, jakie hasło ta osoba ułoży w sierpniu.
Tak, rzeczywiście. <laughs> Można próbować się domyślić.
Dokładnie. I tak jak wspomniałem wcześniej, mało kto jest w stanie wymyślić i zapamiętać unikalne, silne hasło. W dodatku co miesiąc lub też co jakiś czas.
Czyli dzisiejsze zalecenie jest takie, żeby hasło zmieniać kiedy?
Hasło powinniśmy zmieniać wtedy, kiedy mamy podejrzenie, że zostało ono skompromitowane. Pomóc nam w tym może jeden z bardziej znanych serwisów do tego służący, Have I Been Pwned. Wpisując w tym serwisie swój adres mail, możemy się dowiedzieć, czy powiązane z nim hasło z jakiegoś serwisu nie zostało przypadkiem skompromitowane. W ten sposób wiemy, że na przykład to hasło już nie jest bezpieczne i powinniśmy wymyśleć nowe, czy wygenerować. Tutaj wygenerować najlepiej losowe właśnie długi ciąg znaków.
A skąd ten serwis wie, że to hasło nie jest już bezpieczne?
Co jakiś czas słyszymy informacje medialne na temat jakiegoś nowego, dużego wycieku. Ten serwis zbiera te wycieki i pozwala użytkownikom sprawdzić, czy padł ofiarą takiego wycieku. Dodatkowo istnieje możliwość podania tam naszej organizacji, czy też domeny, jeżeli mamy wykupioną. I w momencie, w którym serwis się dowie o tym, że hasło powiązane z naszym kontem mail zostało skompromitowane, otrzymamy automatyczną informację o tym. Wtedy warto rzeczywiście zmienić nasze hasło. Warto tutaj wspomnieć jeszcze o tym, że niektóre menadżery haseł mają wbudowaną funkcję sprawdzania właśnie, czy nasze hasło zostało skompromitowane.
Wiemy, jakie są zasady tworzenia haseł, dlaczego one takie są i rzeczywiście warto się do nich stosować. Ale jeżeli się nie zastosujemy albo zdarzy się coś bardzo niedobrego i faktycznie nasze hasła, czy jedno, czy więcej wyciekną, jakie mogą być tego konsekwencje?
W 2018 roku była bardzo popularna kampania, tak zwana Sextortion Scam. Polegała ona na tym, że do użytkowników były wysyłane wiadomości mail z informacją o tym, że nasz komputer, nasza stacja robocza została skompromitowana, że przestępca zainstalował tam złośliwe oprogramowanie i zrobił zdjęcia, czy też nagrał film, gdy korzystaliśmy z jednego serwisu dla dorosłych. Na dowód tego pokazywał nam, że ma nasze hasło, które tak naprawdę pozyskał z jakiegoś wycieku. Ofiara często pod wpływem stresu nie wiedziała, czy też rzeczywiście padła, czy też rzeczywiście na jej komputerze zostało zainstalowane szkodliwe oprogramowanie. No bo jak to? Przecież przestępca zna moje hasło. Z pewnością coś jest nie tak. Otrzymywaliśmy wiele telefonów w związku z tym. Użytkownicy mówili, ja nic nie oglądałem, niemożliwe jest, ale czy mam skompromitowany komputer?
A czego ci przestępcy chcieli od tych ludzi?
Mhm. Tak, właśnie, to jest tutaj najważniejsze, o czym nie wspomniałem. Jak zwykle chcieli pieniędzy. Chcieli, żebyśmy przelali jakąś kwotę. Na początku to było $300, potem chyba $3000 na konkretny portfel bitcoinowy. A wtedy, jeżeli przelejemy te pieniądze, oni nie opublikują naszych zdjęć czy filmów na serwisie społecznościowym, czy też na innych portalach.
I to oni twierdzili, że to są zdjęcia jakieś takie, których nie chcielibyśmy upubliczniać, tak?
Tak.
No rozumiem. Dobrze, to rzeczywiście jest to powód, żeby chronić swoje hasło. Dowiedzieliśmy się masę rzeczy. To czy mógłbyś na koniec przypomnieć nam najważniejsze, złote zasady tworzenia bezpiecznych, silnych haseł i korzystania z nich?
Przede wszystkim starajmy się używać menadżerów haseł i tam generować losowe, długie hasła. Do menadżera używajmy jednego długiego, silnego hasła. Najlepiej, jakby miało jak najwięcej znaków. Warto tutaj użyć hasła, które składa się z kilku fraz, które są dla nas łatwe do zapamiętania. <clears throat> Tak jak wcześniej wspomniałem, może być to na przykład internetowe rozmowy NASK. To najlepszy podcast. Jeżeli jest taka możliwość, używajmy dwuskładnikowego uwierzytelniania na portalach, które są szczególnie dla nas istotne, które przetwarzają dane, które są dla nas tak bardzo istotne. Sprawdzajmy, czy nasze hasło nie zostało skompromitowane. Warto co jakiś czas odwiedzić serwis Have I Been Pwned, który poinformuje nas o tym, czy nasze hasło nie zostało skompromitowane w jednym z wycieków.
Bardzo dziękujemy za te wszystkie informacje.
Dziękuję bardzo również.